Korzystając z majówkowej pogody, zajeżdżamy do Ciężkowic, miasteczka ulokowanego pomiędzy Tarnowem a Nowym Sączem. Przy drodze 977 znajduje się tu wejście do rezerwatu Skamieniałe Miasto. Bilety kosztują 7 zł od osoby dorosłej. Nazwa rezerwatu nawiązuje do lokalnej opowieści o powstaniu skamieniałego grodu. Ci, którzy zapuszczali się w to ustronne miejsce, opowiadali o fantastycznych kształtach skał, przyrównując je do postaci ludzkich, zwierzęcych, wiążąc ich powstanie z niezwykłymi wydarzeniami. Główny szlak prowadzi do najbardziej znanych formacji skalnych zbudowanych z piaskowca ciężkowickiego. Trasa jest dość krótka, ale momentami może być wymagająca dla osób starszych, ze względu na kilka ostrzejszych podejść oraz wystające korzenie i kamienie na ścieżce. Po drodze znajdziemy zadaszone miejsce odpoczynku. Po zdobyciu skały Grzybek wychodzimy na otwartą przestrzeń z przepięknym widokiem na łagodne wzgórza. Zapamiętujemy to miejsce, bo stąd będziemy wracać inną ścieżką. Docieramy do bramy wąwozu znajdującej się przy ulicy Tysiąclecia. Ścieżka prowadzi do wodospadu Czarownic. Wąwóz przywiera postać głębokiej rozpadliny skalnej, długiej na ponad 40 metrów i szerokiej do 4 metrów.
Ta przydługa sekwencja marszu przez mokry i śliski teren ma wam uzmysłowić, że do wycieczki warto się przygotować, zakładając odpowiednie obuwie. I jesteśmy pod samym wodospadem, który może nie spada super efektowną kaskadą, ale jego budowa i otoczenie i tak robią niesamowicie urokliwe i tajemnicze wrażenie. Wracamy ścieżką omijającą odwiedzone wcześniej skały, a przez to mało obleganą i pozbawioną przewyższeń. Po drodze można odpocząć na rzeźbionych ławkach. Koniecznie trzeba przejść kładką nad szosą na skałę Ratusz, skąd roztacza się widok na rzekę Białą, obecnie zakrytą przez zielone korony drzew. Nie można też pominąć ikonicznej dla regionu skały Czarownica. Z tego profilu wygląda naprawdę niepokojąco. Parking przed wejściem jest płatny i w weekendy totalnie zatkany. My zaparkowaliśmy kilkaset metrów w stronę miasta na dzikim parkingu. Aha, no i nie zapominamy o pamiątkach.